Cześć, witajcie oczywiście bardzo naturalnie. Jest takie jedno pytanie, na które cały czas kosmetologia poszukuje odpowiedzi, poszukuje coraz lepszych rozwiązań. A mianowicie, jak spowodować, żeby składniki aktywne z kremów i z innych produktów kosmetycznych jeszcze lepiej wnikały do skóry i jeszcze efektywniej docierały do miejsca swojego działania. Dzisiaj porozmawiamy sobie o transporterach, o nośnikach substancji aktywnych. Jeżeli jesteś ciekawa, to zapraszam serdecznie do oglądania. Jak pewnie już wiesz z poprzednich odcinków, albo może po prostu czytałaś już o tym wielokrotnie, bariera naskórkowa jest bardzo skuteczna, jeżeli chodzi o ochronę, jeżeli chodzi o ochronę przed wnikaniem czy odparowywaniem wody, ale to jest tak skuteczna bariera, że niestety nie chce wpuszczać tego, co my chcemy dać z kremu, co my chcemy aktywnego dać z kremu, bo często te składniki, te surowce, które używamy, często pochodzenia naturalnego, są niechętnie przez skórę przyjmowane i niechętnie w ogóle tam wnikają. I oczywiście wiesz już, jak działają maseczki, wiesz już, jak działa bariera hydrolipidowa, jak działają peelingi, bo to są wszystko metody, które pomagają składnikom aktywnym lepiej wnikać, tym składnikom, które są podane w kremie później. Natomiast jednym z takich najbardziej chyba spektakularnych rozwiązań, które kosmetologia wypracowała do tej pory, są nośniki substancji aktywnych. Takimi najpopularniejszymi i najlepiej też poznanymi nośnikami, których nazwa na pewno obiła Ci się o uszy, są liposomy. Liposomy, czyli takie struktury często kuliste, zbudowane z fosfolipidów, które mają, tak możesz to sobie wyobrazić, taką strukturę troszkę takiej bańki, gdzie w środku jest przestrzeń do tego, żeby zamknąć właśnie składnik aktywny. Ponieważ zbudowane są z fosfolipidów, to są chętnie przyjmowane przez tłuszcze obecne w warstwie rogowej naskórka i chętniej się z tymi tłuszczami łączą. I do niedawna myśleliśmy i do niedawna żyliśmy w takim przekonaniu, że liposomy dosyć dobrze i dosyć głęboko tak naprawdę dostarczają składniki aktywne. Ale jak się okazało, jak pokazują najnowsze doniesienia naukowe, liposomy bardzo szybko ulegają rozpadom w bardzo płytkich obszarach warstwy rogowej naskórka. To znaczy, że w zasadzie od razu w chwilę po kontakcie z warstwą rogową, po kontakcie ze skórą, rozpadają się i uwalniają składnik aktywny. I oczywiście jest to już benefit, dlatego że składnik nie musi sam przedostawać się do warstwy rogowej, bo już w płytkich jej warstwach zostaje uwolniony. Natomiast dla efektywnego działania biologicznego to jest cały czas za mało, bo on bardzo często nadal nie potrafi dalej się przedostać. A żeby działał biologicznie, to dobrze by było, żeby mógł docierać do komórek żywych naskórka. Odkryto jednocześnie, że takimi strukturami najbardziej efektywnymi, które będą miały szansę wnikania dużo głębszego, są takie struktury nośnikowe swoimi rozmiarami dużo, dużo mniejsze od liposomów. Okazało się, że one mają zdolność przenikania głęboko przez cement komórkowy tylko wtedy, jeżeli ich rozmiar jest mniejszy niż przestrzenie międzykomórkowe, czyli musi być mniejszy niż 40 mikrometrów. To są tak niesamowicie maleńkie struktury, takie drobineczki wręcz, które niełatwo jest uzyskać i też nie każdy potrafi to zrobić. My w Uzdrowisku poszukiwaliśmy bardzo długo tego typu rozwiązań, takich bardzo skutecznych, sprawdzonych, genialnie przebadanych rozwiązań technologicznych, które pozwolą nam, dadzą nam gwarancję, że składnik aktywny rzeczywiście może głęboko wnikać. I znaleźliśmy specjalne roślinne fitonośniki, struktury, które jednocześnie zawierają w sobie coś w rodzaju liposomu, w którym to w środku zamknięte są tak zwane maleńkie właśnie fitonośniki. I właśnie w tych fitonośnikach dopiero jest składnik aktywny. One są uwalniane przez liposom oczywiście dosyć płytko, natomiast z racji tego, że same w sobie są bardzo maleńkie, bo mają poniżej 40 mikrometrów wielkości, to swobodnie pomiędzy komórkami mogą się przemieszczać, manewrować i przechodzić coraz niżej. I docierają, jak pokazują badania, aż do 14 warstwy komórek naskórka, a nawet głębiej. I chciałabym tylko zaznaczyć, że nie mówimy o warstwach skóry, tylko o warstwach komórek naskórka, bo w samej warstwie rogowej tych komórek naskórka, tych warstw jest od około 14-15 właśnie do 20 w zależności od miejsca, gdzie ten naskórek występuje, bo mamy obszary, gdzie on jest ciut grubszy i ciut cieńszy. Także można powiedzieć, że nasze fitonośniki przenikają przez całą warstwę rogową i docierają tam, gdzie są już żywe komórki. I tam dopiero uwalniają składnik aktywny. Chciałabym tylko, żebyście naprawdę uświadomili sobie, że dla kosmetologii odkrycie czy umiejętność wytworzenia dzisiaj tego typu struktur to jest naprawdę coś przełomowego, coś rewolucyjnego, coś, co naprawdę jest w stanie nam zagwarantować bardzo dobre efekty. Co jeszcze jest plusem takich fitonośników, to to, że one też swoje struktury mają zbudowane z lipidów czy z tłuszczy, które są biozgodne z tym, co my już mamy swojego w naskórku. Biozgodne z tłuszczami, które budują nasz cement międzykomórkowy naszego naskórka, naszej warstwy rogowej. I dzięki temu, nawet jak już uwolnią składnik aktywny, to same będą się wbudowywały właśnie w te struktury tłuszczowe, będą je wzmacniały, będą uszczelniały, będą pobierane, że tak powiem, i bardzo chętnie się tam rozgoszczą. Dla nas to oznacza wzmocnienie funkcji barierowych, lepsze funkcjonowanie naskórka, większe nawilżenie, spotęgowaną elastyczność i jędrność, bo to wszystko jest ze sobą bardzo, bardzo połączone. A dla samych komórek, dla skóry to jest też silne działanie przeciwrodnikowe, silne działanie przeciwzmarszczkowe, działanie, które będzie przekładało się na dużo lepszy stan skóry, na mniejszą wrażliwość skóry, no bo będzie ona lepiej funkcjonowała. Także benefitów jest ogrom. U nas, w naszych nośnikach, w naszych fitonośnikach AL znajdziesz taki unikalny wyciąg z czerwonych alg morskich, który jest bardzo bogaty w astaksantynę. Astaksantyna to jest taki związek, który jest uznawany za króla antyoksydantów i w badaniach wychodzi, że jeżeli chodzi o redukcję wolnych rodników, to działa on aż nawet 65 razy silniej niż witamina C. A to nie wszystko, co algi zawierają w sobie, bo znowu badania dowodzą, że te algi to też bardzo silne działanie przeciwko światłu niebieskiemu, działanie ochronne, działanie stymulujące, działanie takie, które przekłada się na lepszą produkcję między innymi też białek strukturalnych. Także bardzo ciekawe produkty, bardzo unikalna formuła. Taka formuła, która jest niespotykana albo bardzo rzadko spotykana w ogóle w kosmetykach.
To, co istotne jeszcze i na co chciałabym Wam zwrócić uwagę, to to, że te fitonośniki znalazły się w naszych ampułkach boosterach, w naszej linii fitodozującej. Ona stąd wzięła właśnie swoją nazwę, tak, że fitodozowanie, czyli dozujemy rośliny, ale dozujemy je głęboko w skórze. I w naszej tej linii w ampułkach jest najwyższe zalecane stężenie tychże nośników. Zalecamy je stosować pod kremy, bo kremy uzupełniają całe działanie, ale to właśnie ampułki są sercem i są takim doładowaniem, takim turbo mocnym działaniem, jeżeli chodzi właśnie o to wnikanie fitonośników. Zachęcam po sięgnięcie, zachęcam po sprawdzenie naszych formuł. Pamiętajcie tylko, że ampułki zawsze pod krem, bo to są bardzo lekkie formuły, które praktycznie nie zawierają w sobie tłuszczy, nie zawierają w sobie dużego udziału składników lipidowych i po prostu nie będą same wystarczająco zabezpieczać skóry. Także musicie tutaj koniecznie przykryć je jeszcze kremem. Całość pielęgnacji naprawdę sprawdza się rewelacyjnie. Skomponowane wszystko zostało tak, żeby jedno wzmacniało działanie drugiego i żeby całościowo pielęgnacja rzeczywiście dawała genialne efekty. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania odnośnie samych fitonośników, odnośnie tej technologii, tej rewolucyjnej technologii, którą my się zachwyciłyśmy i mamy nadzieję, że Wy też się nią zachwycicie, to bardzo proszę, zostawcie jakieś pytania poniżej, zostawcie informacje poniżej, do których się będziemy mogły odnieść. A jeżeli nie, no to zapraszam Was serdecznie do przetestowania naszych produktów, do sięgnięcia po taką aktywną pielęgnację i zapraszam Was na kolejne odcinki. Cześć i do zobaczenia.